dwudziestego listopada to wyjątkowy dzień, rocznica uchwalenia Konwencji o prawach dziecka. W tym roku mija trzydzieści pięć lat od tego ważnego wydarzenia. Celebrowanie rocznicy ma szczególny wymiar w Polsce, kraju, który był inicjatorem powstania tego najważniejszego dokumentu stanowiącego o prawach najmłodszych. Natalia Lichwa-Długosz.
Każde dziecko jest pełnowartościowym człowiekiem z własnymi potrzebami i godnością. W Konwencji o prawach dziecka są podstawą działalności UNICEF, który podejmuje starania, aby stanowiły one kanon zasad etycznych i standardów międzynarodowych postępowania wobec dzieci. Już dwadzieścia cztery placówki edukacyjne w Polsce postanowiły przyjąć jej imię, a jedną z nich jest Opolska Szkoła Podstawowa.
Praktycznie co roku e, organizujemy jakieś akcje, zazwyczaj są to jakieś konkursy, quizy. E, Dzieci e, najczęściej przygotowują jakieś plakaty, e, przygotowują piosenki.
To święto jest okazją nie tylko do tego, żeby ubrać się w kolorze niebieskim, w nawiązaniu oczywiście do organizacji UNICEF-u, ale przede wszystkim, żeby przypominać dzieciom, jakie prawa mają i że właśnie te prawa dają im przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, wolności, że te dzieci mogą się dzięki tym, tym prawom rozwijać, że mogą budować poczucie własnej tożsamości.
Pomimo wprowadzenia konwencji prawa dziecka ciągle są zagrożone. Przyczyna często leży w nas samych.
Bardzo często to największe problemy oczywiście związane są z taką przemocowością wobec dzieci. I myślę, że tutaj wszyscy mamy świadomość, że my jako dorośli jesteśmy zobowiązani, niezależnie od tego, czy jesteśmy związani z edukacją i opieką, czy nie, chronienia dziecka w takich sytuacjach.
Podobnie jak dorosłym dzieciom także należą się pewne prawa i wolności. Razem podlegamy pod prawa człowieka zapisane w artykule trzydziestym Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej.